Obiecuję? <laughs> Nie wiem, czy wiesz, ale obietnice to nie moja działka.
Posłuchaj, chyba wiem, jak powstrzymać X-Gastera.
Ta? To wyśmienicie. Słuchaj, ja tylko chciałem odzyskać połówkę mojej duszy. A skoro już to zrobiłem i wróciłem do domu, to nic innego mnie już nie obchodzi.
Nie zrobię tego sam. Chcę, żeby X-Gaster to przemyślał, ale wiem, że mnie nie wysłucha. I nie zawaha się użyć swoich kreacji, gdy tylko spróbuję to z nim skonfrontować. Chcę w końcu zrobić coś, by uchronić to, na czym mi zależy. Nie chcę stracić więcej AU. Nie chcę stracić więcej przyjaciół.
Przywykniesz.
Na gdzie twój Frisk?
Twój koleżka zmiótł go z planszy. Może już go schwytali. Kto wie. Ale trochę szkoda mi dzieciaka.
Skoro nadal ci zależy, to tylko tego nam trzeba! Lecimy!
Wow.
Wprosimy się na fazę trzecią X-Eventu. I zaatakujemy jedną z jego słabości.
Proces odnawiania zakończony. Status obiektu 10 stabilny.
Widzę, że niezależnie od wyboru i tak bym tu trafił.
Twe intencje wciąż mają znaczenie, Cross. Po całym tym czasie wreszcie jesteś w stanie spojrzeć im w oczy. Czyż nie?
Cross, ty baranie, co ty tu jeszcze robisz? Nadal próbujesz zgrywać bohatera?
Zamknij się! Dorośli rozmawiają.
No to czemu się jeszcze odzywasz?
Moglibyście choć przez moment nie skakać sobie do gardeł? Ograniczcie się do cichej wojny, proszę.
Coś od nas chciałeś, co nie? Więc gadaj.
Obecnie niczego od was nie chcę. Chcemy spełnić ten sam cel, lecz każdy z nas na swój sposób, zależnie od światopoglądu. Ta moc istniała od zawsze i rosła w siłę wraz z biegiem życia jej posiadacza. Udoskonaliliście jej potęgę. Cała ta przelana krew, każda pojedyncza kropla potu, całe to doświadczenie doprowadziło ją do obecnego stanu. To właśnie wola X-Eventu jest kluczem do perfekcji absolutnej, choć nadal czeka mnie sporo pracy. Dlatego wciąż polegam na moich kreacjach.
Nie jestem twoją kreacją.
<laughs> Wciąż tego nie pojąłeś?
Dość już twojego kryptopaplania. W multiversum aż roi się od samolubnych idiotów. Ale ty jesteś największym!
Zaprzestań niesubordynacji! Natychmiast!
Moje ciało żyje własnym życiem. Co się stało?
Gniewne serce króla zmroziło krew w żyłach żołnierza. Znaj swoje miejsce w towarzystwie tych, których rozwścieczyłeś.
Oboje zachowujecie się, jakbyście dawno temu wyrwali się spod mojej kontroli. Lecz oni pokażą wam, że mi nie da się sprzeciwić.
Frisk? Asgore? Złe klony? Gdzie się wszyscy podzieli? Co to za miejsce? Ha? Alfis?
Papyrus? Dzięki Bogu. Nikt inny nie odbiera. Powiedz mi proszę, że nie tylko ja to widzę.
Sam nie wiem. A u was wszystko gra?
Toriel i ja zgubiliśmy wszystkich. Jakby wysłano nas do innego świata. Musimy się czym prędzej zgrupować. Toriel, zaczekaj! Papyrus, nie rozłączaj się, dobrze? Papyrus?
Moje auto! Teraz przesadziłeś! Co zrobiłeś z Friskiem i Asgorem? Albo sam mi powiesz, albo to z ciebie wyciągnę! Spróbuj szczęścia.
Wszystko wydaje się być dobre i dziwne zarazem. Nie czuję już bólu w moim ciele.
Lepiej się stamtąd wydostań, człowieku. Im bliżej jej smutku jesteś, tym silniejsze będą iluzje. Pobudka.
To wspaniały poranek, czyż nie?
Widzę, że obaj mieliście zły sen.
Coś tu nie gra. Nie mogę się odezwać.
Nie obawiajcie się. Zaopiekuję się wami. Po wsze czasy.
Serce mi wali. Czego ja się tak boję?
Gdzie są wszyscy?
Gdzieś już widziałem tego dzieciaka.
Niebawem znów ich zobaczysz, mój drogi. Ale póki co, proszę, zostańcie tu ze mną.
Azriel? Czemu chcę stąd uciec? Ha?
Czekaj!
Braciszku, w końcu jesteś! Pobawmy się, tak jak obiecałeś.
No tak, faktycznie. Nasza obietnica.
Huh?
Czy masz z tym coś wspólnego? Hmm? Cudowne wspomnienia zalewają moją duszę. Ogarnia mnie wewnętrzny spokój. Im bardziej się do ciebie zbliżam, tym większy spokój odczuwam. Lecz coś jest nie tak. Próbujesz odebrać mi Friska? Nie, mam już swojego. Na pewno gdzieś tam jest. Jednakże przykro mi z powodu straty twoich pozostałych dzieci. Matczyny smutek to jedna z najcięższych do wyzbycia się emocji. Lecz tutaj możesz pozbyć się tego smutku i zanurzyć się w bezgranicznym szczęściu. To wszystko bójda, prawda? Karmienie tej ubzduranej fantazji cudzym smutkiem to już ogromna przesada. Nie dostrzegasz faktycznych problemów na zewnątrz? Co zrobiłaś z innymi? I gdzie jest mój Frisk? Jak śmiesz kwestionować me działania? Daję ci możliwość ucieczki z tego parszywego świata, a ty ją natychmiast odrzucasz? Dzięki mnie wszyscy czują się jak w raju! Dlaczego inna wersja mnie jest aż tak niewdzięczna? Nie doceniacie nas. Żyjemy bez dźwigania brzemienia kłamstw. Zamknij się!
Nie chcę łez, nie chcę smutku i nie chcę, by ktokolwiek z was niepotrzebnie zginął. Czemu wciąż nie pojmujesz, ile dobrego chcę dla was zrobić? Wasz świat się rozpada i pogrąża w smutku. Możemy wszyscy żyć w szczęściu i nieświadomości. Żałuję wielu rzeczy, ale nie mogę wiecznie żyć w żałobie. Radość i smutek współistnieją. Tak właśnie wygląda rzeczywistość. Trzymając się przeszłości, jedynie uciekasz od problemu. Wystarczy! Asgore?
Okazujesz zbyt wiele współczucia.
Kochanie, zaczekaj, ja...
Dosyć!
Co do... Toriel, uważaj!
Nic mi nie będzie! Musisz spotkać się z innymi!
Ale... Trzymaj się tam, sprowadzę pomoc!
Na co czekasz, człowieku?
O co tu chodzi? Wrzuciliście nas do iluzji z najcenniejszymi wspomnieniami? To już cios poniżej pasa.
Paps!
Nareszcie cię znalazłem. Proszę, wracajmy do domu. Nie podoba mi się to miejsce.
A, czego się boisz, Sans? Bracie? Halo?
Wybacz, myślałem, że mówisz do tej... duszy?
Ale po co miałbym się do niej zwracać jak do ciebie?
Co ty wyprawiasz? Zaraz ją zniszczysz!
Znów mnie pouczasz. Aleś ty irytujący, Sans.
Proszę, nie mów tak do mnie.
Spokojnie, Sans. Przecież nic się nie dzieje.
Jestem Cross! Chwila. Już pamiętam. To wszystko sprawka Toriel. Rzeczywistość wokół niej się zmieniła. Podobnie jak wtedy w linii czasu Omega.
No tak. Przecież już nie jesteś nim. Jesteś mordercą! Ktoś taki jak ty na pewno nie jest moim bratem. Rety.
Nie podążycie tą samą ścieżką co ja. Obiecuję.
Żadne z was nie powinno wygrać tej walki. Wasza wygrana jedynie pogorszy wasz los. Pojmijcie to w końcu! Myślisz, że zamierzam słuchać się twoich rozkazów? Chyba śnisz! Jeśli Frisk maczał w tym palce, to srogo za to zapłaci. Dlatego muszę go znaleźć. Później zajmę się tymi podrabiańcami. Marnujesz cenny pozostały ci czas. To niepohamowana wola walki. I uraza, jaką żywisz do swojego człowieka. Obie te rzeczy pogrążą cię w mroku! Moc kontrolująca wasz świat jest zaledwie fundamentem nowej rzeczywistości. Podziwiam ich nadzieję, dlatego że sama ją straciłam. Sprawię, że padniesz na kolana, odbierając wszystko, na czym ci zależy. Zaczynając od niej!
Undyne! Te złe kopie chcą nas zastąpić! Uważaj!
<laughs> Czy to nie żałosne? Bo choć my walczymy, to wygląda na to, że nasz świat już dawno się poddał.
X-Gaster!
Proszę, wybaczcie mi. Na nic się nie przydałam. Frisk, zważając na wszystko, co się stało, wybaczam ci. Nie potrafiłabym cię nienawidzić. Już zawsze będziesz moim dzieckiem, uczącym się na błędach człowiekiem pełnym współczucia. Nigdy nie przestawaj walczyć o swoje ideały. Nie jesteś sam. Jestem pewna, że ocalisz nasz świat i te zbłąkane dusze.
Obiekt 8 ukończył misję. Obiekt gracz został pomyślnie schwytany.
Mam nadzieję, że moja interwencja pomogła ci zdecydować, co zrobić dalej. Moja oferta wciąż jest aktualna.
Nie zasługuję na bycie częścią twojego projektu. Zmarnowałem każdą szansę, jaką mi dano. Po prostu mnie zabij i zostaw wszystkich w spokoju!
Jedyne, czego chcę, to moc, którą nieświadomie odblokowałeś. A co stanie się z tobą, żywym czy martwym, absolutnie mnie nie obchodzi. Wiele żyć zostało straconych przez twoją arogancję. Nigdy ci na nich nie zależało, więc nie zwalaj na mnie ich cierpienia.
Zanim zabierzesz mi tę moc, proszę, wyświadcz mi osobistą przysługę.
Lordzie X-Gasterze.
X-Gaster!
Młody.
Co ty najlepszego wyprawiasz?
Kulminuje naszą grę.
Naszą grę? To ty zmieniłeś ją w kompletny chaos!
Nie taka była umowa. To wymknęło się już spod kontroli.
A to nie ty mówiłeś, że historia powinna sama się toczyć, Ink?
Jestem częścią tej historii. Zawsze byłem! I zamierzam ochronić wszystko przed twoimi działaniami. Nawet ciebie!
Skończmy tę kłótnię. Nie jesteś nawet w stanie sam mnie powstrzymać. Nieustannie polegasz na innych, by pozbyli się czegoś, co dla ciebie stało się nudne. A do ostatniej fazy już nie jesteś mi potrzebny.
Hej, jak coś, to nie chciałem tu być. To wy sobie to przegadajcie i nie mieszajcie w to Friska, okej?
W ostatniej chwili nie powinno się zmieniać zdania. A teraz albo się poddacie i będziecie potulnie stać z boku, albo pożegnacie się z tym światem raz na zawsze.
Tori?
We don't want to live in the darkness anymore. We want to be free from your madness. Just want to live our own life, be free from your darkness and override this cursed fate that we can't escape. Whenever I close my eyes, I see the face of all of our friends that cannot remember a thing from the past. Over and over, our lives have been rewritten without remorse as we watch with no chance to help. We don't want to live in the darkness anymore. We want to be free from your Just want to live our own life, be free from your darkness and override this cursed fate that we can Fighting for our future, we will try to find a way for mending all the broken hearts left behind. Incapable of fighting for our future, we will find a chance to override this cursed fate that we will escape.